Dzień dobry moi drodzy, w dniu 20 na szlaku Łuku Karpat. Jest godzina 9, jest deszczowo, jest zimno na dworze, na pewno założę przeciwdeszczówkę, chyba sweter nawet. I jakoś to będzie. Idę w stronę Moldoveanu. Jutro wieczorem powinienem już być blisko, a dzisiaj jeszcze śpię w lesie, gdzie są niedźwiedzie. Nie mogę się wyspać. Chyba trzeba zarzucić kole. I nie pić może to przez kole. Wszystko się wszędzie suszyło i teraz jest wszystko wszędzie wisi. A ja idę zrobić kawę i śniadanie i pora wyruszać. Kawę i śniadanie to pierwsza rzecz. Godzina 10, pora wychodzić. Zabieram klucz, odstawiam w sumie w drzwi, wrzucę klucz i idę, wyruszam w stronę Fagaraszy. Drogą transfagaraską na Moldowanu. 2 dni będę, znaczy 3 dni będę już na Moldowanu. No, to pora wychodzić, słuchajcie. To był basen, w którym się nawet nie wykąpałem, poza tym dzisiaj pada. Mógłbym skoczyć jeszcze na <laughs> chwilę, ale już nie chciałem się moczyć. Pora wychodzić z tego jakże pięknego ośrodka wypoczynku, w którym w sumie nie wypocząłem. Pada deszcz. I... No i co? No i jazda w Fagarasze. Zobaczyć niedźwiadki, a dokładnie nie chcę ich widzieć. Idę w tą stronę, jeszcze skoczę do sklepu po energetyka i można ruszać z pełnego kopyta. Jest godzina 10, już praktycznie za 5 i do 20 dzisiaj chyba pochodzę, do 19, 20 chcę zrobić 30 km, więc trzeba się pośpieszyć. Tak wyglądają psy, które są bezdomne, nie te dzikie, bo dzikie to watachy się zbierają i szczekają, gryzą i tak dalej. To są bezdomne. Tam są dwa z tamtej strony. No i tu też dwa pod sklepem. O, siema Burek. <laughs> Boją się, głodne są. Te domy wszystkie zniszczone, w ruinie, albo niezamieszkałe, porzucone. Tak to tu wygląda. Cały blok przed drogą transfagaraską, już tutaj na górę, jest po prostu opuszczony. <laughs> Nikt tu nie mieszka. No drzwi są otwarte, wywalone szyby, wszędzie porozbijane. Tak to tu wygląda. W tamtą stronę widać chyba już zamek Drakuli! Moi mordziaci. <laughs> No, zamek Drakuli był. Tam Dracula mieszkał w XIV wieku, z tego co kojarzę, ale nie chcę się pomylić. Nie wiem, czy mam rację, czy nie, ale pora ruszać. Mijam, będę wychodził z Kapataneni i ruszam. No, to mam Balealak 61 km drogą 7C transfagaraską w tamtą stronę. Ładnie to wygląda. Trzeba przyznać. Ładne góry, ładne dzisiaj, ładne chmury w górach. Cały czas coś jeździ, będzie ciekawie.
Wydaje mi się, że właśnie mi się rozpoczął jeden z najcięższych odcinków na szlaku Łuku Karpat. Zobaczymy, jak tam dalej oczywiście będzie, ale to podejście, to psychiczne, taki psychiczny strach przed niedźwiedziami i to, co się nasłuchałem przez ostatnie dni, sprawiają, że póki co, no to jest bardzo ciężkie, jedna z cięższych rzeczy, o których myślę, które robię na Łuku Karpat. Zobaczymy, jak będzie Ukraina, ale tutaj no, ma to swój klimat, powiem wam. Ma to swój strach, ma to swoje takie psychologiczne, takie w głowie, swój taki kąt, <laughs> gdzie się właśnie to otworzyło. I będę starał się od tego momentu uważać na niedźwiedzie, bo wchodzę, moi drodzy, na Transfagaraską. Ulicę tak okrytą złą sławą, że aż ciężko nawet o tym myśleć. Ku przygodzie. No, ku przygodzie. No i coś, co mi się tutaj bardzo nie podoba. <laughs> Od razu na wejście ostrzeżenie o niedźwiedziach. Zona frequentata de ursi. Wow, <laughs> jak to strasznie wygląda. To, co tam widzicie na samej górze, to jest prawdziwy zamek Vlada Palownika, czyli tak zwanego Drakuli. Widzicie? Tam na górze, no. <laughs> To jest to zamknięty jest na dostęp turystów, niestety. Ale tak, to jest ten zamek, w którym żył tak zwany Vlad Palownik w XIV wieku chyba. I <laughs> to jest jego prawdziwy zamek, w którym po prostu żył. Wyobraźcie sobie, co tam się musiało dziać. Poza tym to jest tak zwany Dracula, który jest tutaj znany na całą <laughs> Rumunię jako wampir. Proszę bardzo, to jest właśnie jego zamek. Cieszę się, że w końcu go zobaczyłem. Pierwszy raz w życiu. Przed chwilą spotkałem Polaka, Grześka z Bieszczad, który mi pokazywał zdjęcia przed chwilą, które robił niedźwiedzi. <laughs> Więc uważam, że spotkam dzisiaj niedźwiedzie. A w krytycznym momencie pokazywał mi trzy niedźwiedzie, które koło siebie leżą i czekają na jedzenie. Mam nadzieję, że nie na mnie. Czyli dzisiaj będę miał spotkanie z niedźwiedziami. Nie wiem, jak ja to zrobię, ale muszę przejść. Poza tym muszę dzisiaj tutaj spać. I <laughs> to będzie najstraszniejszy moment póki co. Naprawdę, już to czuję. Pokazywał mi te miśki, no to są takie syte misie, takie upasione. Mam nadzieję, że są najedzone, bo będę tamtędy szedł.
Już wiem, że zaraz będzie spotkanie z pierwszym niedźwiedziem. Po pierwsze ludzie się zatrzymują i mówią, żebym szedł lewą stroną, bo niedźwiedź jest po prawej. Po drugie z daleka widzę, jak ludzie sobie zdjęcie robią tam. <laughs> Jakieś auto się zatrzymało i robiło zdjęcie z flashem. I chyba tam dalej stoi. A ja zaraz będę miał spotkanie z niedźwiadkiem, niestety. Tak, już jakieś auto stoi. Ładnie, że ludzie się nie boją. Dobra, misia nie widzę. Na razie okej, misia nie widzę. To dobrze. Nie no, fałszywy alarm robili zdjęcia góry. <laughs> Nie wiem, powoli tam jeżdżą auta, więc czuję, że tu będą misia już. Zaraz się pewnie ktoś zatrzyma i powie, że są misie. Patrzcie. Hello, what's up? I know. <laughs> So much people say me this.
Yeah, we just saw one.
One, and there, on the top is more or no?
Yeah.
Here, yes, I know. But next one on the top, it's something.
No, there's no bears there.
Okay, <laughs> it's okay. Okay, <laughs> thank you. <laughs> Thank you. Thank you so much. <laughs> Ojej, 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 ojej. <laughs> A tam motocykliści się zatrzymują. No ja idę. Ale zaraz będzie rzeź. Patrzcie, co mam. Mam gaz i się nie zawaham go użyć, a tam motocykliści stoją, będą sobie z nim foty robili. Motocykliści, nie wiem skąd są, z Węgier. No, z Węgier. Dobra, chwila prawdy, gdzie jest ten miś? Nie ma go tu jeszcze. Ale mnie ludzie straszą, masakra. No nie wiem, ludzie mnie straszą. Ja mam już przyszykowany gaz w razie czego. Miał być... Jest miś! Ale jest wielki byczy! Sobie tak siedzi. Ludzie mu machają, jeszcze na niego palcem pokazują. Nawet mi to nie podchodź. Widzicie misia? Sobie siedzi na murku grzecznie. Pierwsze podejście do misia. Z gazem, nawet niech mi tu nie podchodzi. Dobrze, tu bus stoi. Yeah. Patrzcie. Nie patrz mu się w twarz. Aha. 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 <laughs> Aha. Nawet mi tu nie podchodź. Pan podjeżdża, żeby mnie zasłonić.
<laughs> Widzicie, miś już do mnie podchodził. Został w miejscu. <laughs> Ale obsrany jestem, Jezu. Thank you so much! <laughs> Został tam miś. Nie, zeszedł. Mam nadzieję, że w moją stronę nie idzie. Schowam się za rogiem, żeby mnie nie widział. <laughs> Ja. Powiedzieli, że tam dalej jest więcej misi. Masakra. <laughs> Ale się pocę. <laughs> Wow. Tam dalej są trzy wielkie. Ja nie wiem, jak ja to zrobię, ale muszę koło tych trzech wielkich przejść. A ten miś już mnie troszkę tak chciał atakować. Schodził z murka. Tam facet busem zaczął podjeżdżać, żeby do mnie nie podszedł. Masakra. A to jest pierwszy. Są jeszcze, z tego co wiem, z 13 po drodze. Jezu! Nie straszcie mnie! Cześć! Nie, tego nie. Cześć, pieski. Obronicie mnie przed misiem? Ojej, widzicie? <laughs> Ojej. Jeden nie ma oka. Jakie słodkie. Dobra, idę, bo ten miś może przyjść. Tam nie idźcie, tam jest miś. Na całe szczęście ludzie mnie zasłonili, jest tam, była tam młoda. Młoda, matka z młodymi. <laughs> Ładnie te młode wyglądały, <laughs> ale zasłonili mnie ludzie autami. Idę dalej, ona gdzieś tam troszkę odeszła z ulicy. Zobaczyła, że idę, to... O, mały wyszedł. Dobra, muszę szybciej stąd iść, żeby czasem za mną nie poszła. Ona już w stronę moją szła. <laughs> Kolejny fart, słuchajcie. Widzicie tego kampera, który jechał? On stanął dosłownie obok niej stanął. Nie zauważył, że ja tędy idę, ale zaczął robić zdjęcia, wiecie, z kampera. I moim szczęściem był tutaj teraz. Widzieliście, jak szedłem. Masakra. Tam kamper był. Masakra.
Niedobrze tak chodzić. To się iść. Zauważyłem, w aucie to wiecie, ale jak niedźwiedź widzi, a te auta cały czas jeżdżą, a ty idziesz, po prostu idziesz, to jest jakieś zagrożenie dla niego. No ty nie jesteś w aucie. A normalnie. Szczególnie, że miała małe. Nie robię im zdjęcia, nie ma opcji. To jest za bardzo ryzykowne. Masakra to jest. Mam gaz przy sobie, ale... Pff, uwierzcie mi, widzicie takie bydle. <laughs> No nie wiem, czy gaz pomoże, szczególnie, że jest z młodymi, ona nie będzie zważała za bardzo na gaz. Gdzie jeżdżą, trąbią, Węgrzy jadą. Dobra, pora ruszać dalej. Widzicie, jak się spociłem, to nie od chodzenia, tylko od stresu. Ludzie zatrzymują się, znowu mówią, że ursy są po drodze, czyli niedźwiedzie. Pytałem, ile widzieli od samych Fagaraszy, mówią, że dwa. Więc na pewno dwa są od samych Fagaraszy. Nie wiem, jak tam będzie dalej. Na same Fagaraszy dzisiaj nie dojdę, ale dwa ursy są, czyli dwa niedźwiedzie po drodze. Za 2 kilometry mam jednego. Masakra, jaka ta droga jest dziwna. Przez ludzi, którzy po prostu karmią te niedźwiedzie. Polacy pojechali. Dobra, jakoś trzeba dać radę z ursami. 300 metrów do niedźwiadka pierwszego, jakiegoś dużego ponoć. No cóż, trzeba się zmierzyć. Mam taktykę. <laughs> Czekam, aż podjadą tam auta. Jak go zajmą te auta, po lewej stronie ponoć jest, to wtedy ja idę. Po prostu przy autach. Jakby coś się działo, to oczywiście idę z gazem. Udało się. Ten niedźwiedź był zaraz przy tym domku. W ogóle niedźwiedź miał 3 nogi. Rozumiecie to? Tylniej lewej nie miał. Węgrzy pojechali. Tutaj był ten niedźwiedź, w tym, zaraz po lewej stronie od tego domku w dole. Uciekł, jak auta podjechały, ja zacząłem gwizdać na maksa gwizdkiem i się nie wynurzał. Dobra, odchodzę stąd w ogóle, po co ja tu stoję? O, idę dalej. Jest ciekawie. Dobra. Minąłem go, więc spoko. Następne pewnie niedźwiedzie. No z tego co wiem, to 3 są. Ten był jeden, jeszcze dwa po drodze. Pani mi mówiła, że są 3 po drodze. I jedna jest z dziećmi małymi, znaczy z dziećmi, z małymi jest. Z niedźwiadkami małymi jedna, więc trzeba będzie tam dalej uważać. Nie wiem, czy to ta teraz będzie, czy następna. Czy ten niedźwiedź, czy następny po prostu. Masakra, 3 nogi miał ogólnie. Dobrze, że sobie uciekł.
Gdzieś tam chyba na dół musiał do rzeki zejść. Nieważne, mnie to nie obchodzi, idę dalej. Masakra. Dzisiaj już 3 niedźwiedzie, w tym z młodymi była. Fagaraszka, Fagaraska. Sławna ulica Fagaraska, gdzie ludzie karmią niedźwiedzie, bo niedźwiedzie są głodne. Później właśnie tak się dzieje. 8 km do końca, w sensie do dzisiejszego końca. Tam będę szukał gdzieś miejsca na nocleg pod namiotem. I za 2 km mam niedźwiedzia, czwartego dzisiaj. Ciekawie. Dalej jadą. Czesi. Czesi jadą, Czesi.
Auzi?
Hi!
Hai că e un urs pe marginea drumului mai în față.
Ursus!
Urs, Ursus, Ursus e bere.
<laughs> A wiem, Ursus.
E urs mai încolo.
Okej, thank you! <laughs> Ursus, dobra, wiem, że Ursus to jest piwo. <laughs> No. To jest spoko. <laughs> Ursus. <laughs> Ursus. Piwko jest za 2 kilometry. No, za 2 kilometry jest niedźwiedź, trzeba uważać. Jest urs. Było dobrze, niedźwiedź sobie odpuścił. To był taki największy niedźwiedź, jakiego dzisiaj widziałem. To był taki mega byczy niedźwiedź. Mega, mega wielki. Ale ktoś mi powiedział, że jest jeszcze jeden teraz na drodze, więc muszę uważać jeszcze. O, masakra, dzisiaj to już będzie piąty, jak go spotkam. 5 niedźwiadków dzisiaj. Kolorowe misie. Jedźcie, jedźcie, bo ja muszę ogarniać się, przygotowywać. Zacząłem gwizdać z daleka, no to jak już widział, że idę, to już się poddał i sobie poszedł. Mam nadzieję, że drugi sobie już uciekł. Nie chce mi się go widzieć. Znalazłem miejscówę do spania. Jestem w pomieszczeniu, w sumie w starym domu, który już jest od bardzo długiego czasu nieużytkowany. Jest w ruinie praktycznie, w sensie w ruinie, nie takiej ruinie, jest w miarę, sufit się nie zapada, jest ok, na dole drzwi nie ma oczywiście, ale znalazłem jedno pomieszczenie na pierwszym piętrze, gdzie drzwi są. Tutaj, proszę bardzo. Czym się przycisnę później. A reszta wygląda tak. To miało być robione pod coś, ale ktoś się wycofał z tego. No i tak sobie stoi. Bo widać, że gładzie są robione, to wszystko było robione. No, ja tu śpię. Ważne, że nie śpię w namiocie na dworze, tam gdzie jest dużo niedźwiedzi. Dzisiaj 6 niedźwiedzi po drodze, 2 ostatnie nie widziałem, bo gwizdałem.
A 4 wcześniejsze tak widziałem. Niestety. Jeden nawet miał 3 łapy. Jeden był taki wielki, że masakra. Widziałem z młodymi. No i pierwszego to ten, który się chciał do mnie rzucać. <laughs> Masakra. Dobra, tutaj się rozstawiam i tu dzisiaj śpię. Ważne, że bezpiecznie będzie. Tak ten domek wygląda z zewnątrz. <laughs> Okna jakieś tam wybite, drzwi nie ma. Schody tutaj wszystkie drewniane załamane. A to u góry po lewej okno, to na samej górze po lewej to jest moje. <laughs> Idę po dwie rzeczy. Po wodę i znaleźć zasięg. Zasięg chciałbym tutaj, żeby móc napisać, że wszystko jest ok i nie ma się czym martwić. Wiem, gdzie jest woda, a zasięg jeszcze nie. <laughs> Dlatego idę szukać. Chcę to szybko zrobić, żeby też szybko wrócić z powrotem, bo wszystkie tam rzeczy zostawiłem. Najważniejsze rzeczy oczywiście zabrałem ze sobą. No ale wiecie, tam namiot i tak dalej, plecak cały leży, <laughs> więc no, chcę to jak najszybciej zrobić. Wcześniej miałem taki pomysł, żeby nie przejść, nie przeskoczyć tych siatki z drutami kolczastymi i tam się nie rozłożyć, ale mandatu nie chcę <laughs> dostać, a tutaj za to bym pewnie potężny mandat dostał. Taka kapliczka. Obok kapliczki jest źródełko z wodą. Już mi się prawie woda napełniła. Proszę bardzo. No, krystalicznie czysta jest ta woda, <laughs> więc nawet jej filtrować nie trzeba. No, chciałem w tym spać w kapliczce, ale poszedłem jeszcze czegoś poszukać i znalazłem. A deski, które bym tam dał na skos, żeby to zablokować, to te, które tutaj są. Wydaje mi się, że to by był dobry pomysł, jakbym tam cicho siedział, <laughs> się nie ruszał, ale no znalazłem miejscówkę, gdzie w sumie w opuszczonym domu i tak dalej może być strasznie, ale jest bezpiecznie. <laughs> Nie wiem. Wydaje mi się, że to będzie dobra opcja. Muszę się ogarnąć, zregenerować, odpocząć i jutro wyruszyć już na samą górę Fagaraszy. Tam znajdę też miejscowe do spania i później na Moldewanu uderzam. Pojutrze na Moldewanu idę. Jutro chcę zajść na Fagaraszę na samą górę, więc jutro mnie też czeka spacer z niedźwiadkami, ale tym razem już nie będę spał tak jak dzisiaj, tylko będę może w jakimś schronie górskim spał albo coś takiego. Zobaczę. Poza tym tu jest też takie szare coś i chciałem <laughs> do tego klucz znaleźć, bo czasami zostawiałem gdzieś przy takich pojazdach. Tam jest chusteczka pod spodem, znaczy koszulka, pod koszulką jest całe piwo, <laughs> który sobie schował. Niestety klucza nie znalazłem do tego, bym się położył tam na ziemię chętnie. Ale bywa, dobra, wracam, idę, bo zasięgu nie mogłem znaleźć, więc idę już odpoczywać. Jutro dam znać, jak złapię zasięg.
Jutro na pewno będę miał zasięg na samej górze. Wszystko jest na swoim miejscu. Nawet ciuchy powiesiłem, żeby się dosuszyły. <laughs> Wczoraj się nie wysuszyły. No idę spać, moi drodzy. Dzisiaj 20 dzień. 20 dzień pełen niedźwiadków i koniec dnia na takim oto domu opuszczonym całym. Widzieliście? Jestem mega padnięty. Idę odpoczywać, jeszcze nasmaruję nogi <laughs> Voltarenem. I no idę spać. Dobranoc, moi drodzy. Fajnie, że byliście dzisiaj. No, tak wyglądał dzień 20 na łuku Karpat. Nie jest to łatwy już łuk Karpat. Nie jest to łatwy szlak. Jest ciężko, ale człowiek jak musi, to sobie poradzi. Ja jeszcze tylko zamknę drzwiami, to przycisnę i idę odpoczywać już. Jutro mam długi marsz na Fagarasze, już na samą górę. I tam będę szukał zasięgu po drodze i noclegu. Do zobaczenia. Widzimy się w 21 dniu na Łuku Karpat. Cześć.